Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym naszym codzienniku. Dzisiaj mamy już dzięki Bogu czwartek, siedemnastego lutego. Zapraszam Was do tego, żebyśmy razem wsłuchali się w Słowo Boże i po tym spróbujemy sobie zrobić takie wprowadzenie do naszej codziennej modlitwy tym Słowem. Dzisiejszy fragment pochodzi z ósmego rozdziału Ewangelii Marka, wersety od dwudziestego siódmego do trzydziestego trzeciego. Posłuchajmy. Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów, za kogo uważają mnie ludzie? Oni mu odpowiedzieli, za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr, ty jesteś Mesjasz. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy <clears throat> wiele musi wycierpieć, że będzie odrzucony przez starszych arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabity, ale po trzech dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: Zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, ten dzisiejszy fragment Ewangelii to jest taki opis rekolekcji, które Jezus zrobił swoim apostołom. No bo zaprowadzi ich do Cezarei Filipowej. Są tam zupełnie sami. Nie ma już tam z nimi tłumów. Jezus nie naucza, nie uzdrawia. Ten czas spędzają tylko i wyłącznie sami ze sobą. I tam Jezus zadaje im pytanie dotyczące swojej osoby, mianowicie, co takiego ludzie mówią o nim. Ale to pytanie było tak naprawdę wstępem do tego, co było istotą tego, tego ich spotkania, ich rekolekcji. Mianowicie kluczem do tych rekolekcji było pytanie, a co wy o mnie myślicie? Kim ja dla was jestem? I tutaj myślę, że każdy z tych apostołów, każdy z tych mężczyzn w jakiś sposób, będąc z Jezusem, już zaczynał wyrabiać sobie o nim zdanie. Na pewno rozmawiali też między sobą o tym, kim jest Jezus. I widząc te wszystkie znaki, widząc te wszystkie cuda, słuchając tego nauczania, no w jakiś sposób też no, odnajdywali tę odpowiedź, odczytywali tę odpowiedź.
I tutaj jakby w imieniu wszystkich tych apostołów odpowiada Piotr. Ty jesteś Mesjasz. Czyli oni będąc z Jezusem, przebywając z Nim, słuchając Jego nauczania, odkryli, że On jest tym zapowiadanym przez proroków Mesjaszem. Że w Nim te wszystkie proroctwa jakby się realizują. Że tak naprawdę to wszystko, co się, co się dzieje w, w ich życiu, to jest, to, to jest ta realizacja Bożych obietnic. I tutaj Piotr jakby właśnie potwierdza swoimi słowami to, o czym oni myśleli, do czego dochodzili. Ale tutaj pojawia się pewien zgrzyt. Mianowicie Jezus w odpowiedzi na ich odpowiedź zaczyna mówić o swoim doświadczeniu męki, która ma przyjść. Jakby odsłania przed nimi, już niczego nie ukrywając, mówi wprost: słuchajcie, będę odrzucony, będę zabity, ale zmartwychwstanę. I tutaj widzimy Piotra, który wychodzi jakby przed szereg, bierze Jezusa, prawda, na bok i zaczyna go tam sztorcować, zaczyna mówić mu trudne słowa. Nigdy to na ciebie nie przyjdzie, nie mów tak. Bo my w tobie upatrujemy Mesjasza, w tobie upatrujemy kogoś, kto przyszedł, aby wyzwolić Izraela, a ty mówisz takie rzeczy. I wtedy Jezus wypowiada te trudne słowa. Zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Słowo szatan w języku biblijnym oznacza przeciwnika. To jest troszkę inne, inne znaczenie niż to, które my dzisiaj mamy, bo my tym słowem określamy diabła, tak? Tego, który się od Boga odwrócił. Natomiast w, w tym pierwotnym znaczeniu słowo szatan to oznacza przeciwnik, ktoś, kto, kto jest naprzeciwko mnie, ktoś, kto idzie zupełnie inną drogą, ktoś, kto w, jakby stawia, stoi w kontrze do mnie. I Jezus jakby chce pokazać Piotrowi: słuchaj, ty przez swój sposób myślenia stoisz w kontrze do mnie. I on, zobaczcie, że tutaj Jezus mówi takie, święty Marek zapisuje takie słowa. Lecz on, czyli Jezus, obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra. Czyli nie patrzy na Piotra, on patrzy na wszystkich swoich uczniów. I mówi te słowa: stań za mną. To zejdź mi z oczu, to w tym języku oryginalnym oznacza stań za mną. Bo nie myślisz po ludzku, nie myślisz po Bożemu, myślisz po ludzku. Po ludzku. E, moi drodzy, to słowo w jakiś sposób prowadzi nas do takiej konieczności spotkania z Jezusem.
W przestrzeni takiej bardzo prywatnej, bardzo intymnej. To mogą być rekolekcje, to może być jakiś dzień skupienia, to może być jakiś czas taki tylko wyłącznie poświęcony Jemu. Dlaczego? Dlatego, że wtedy Jezus stawia mi to pytanie. To jest generalnie pytanie do, do, do każdego z nas na każdy czas wyciszenia i rekolekcji. Kim jestem dla Ciebie? Dlaczego jest to tak bardzo ważne pytanie i dlaczego trzeba je sobie powielokroć powtarzać? Dlatego, że tak jak Piotr, nosimy w sobie pewien zafałszowany obraz Pana Boga, który oparty jest na naszych oczekiwaniach i wyobrażeniach. I on bardzo często jakby nie jest zgodny z tym obrazem Boga prawdziwego, który nam siebie objawia. Dlatego jakby nieustannie trzeba rewidować swoje własne postawy, swoje własne przekonania, wyobrażenia i tak dalej. I myślę, że to słowo też dzisiaj jakby do mnie też mówi. Zobacz, kim ja jestem dla ciebie. Czy wciąż szukasz mojego obrazu w swoim własnym sercu? Czy idziesz tylko i wyłącznie za tym, co już sobie wypracowałeś, czy sobie sam wyobraziłeś o mnie? Bo to może być przeszkodą do tego, żeby iść za mną. To może być przeszkodą do tego, żeby wypełniać moją wolę. Dlatego, jak, tak jak Piotr, Jezus mówi, stań za mną. Nie idź w kontrze do mnie, nie idź swoją własną drogą, nie próbuj mnie ustawiać pod swoje własne wyobrażenia, swoje własne oczekiwania. Idź za mną, bo ja Ciebie powołałem i ja wiem doskonale, którą drogą ja mam iść i którą drogą ja mam Ciebie poprowadzić. Bo ja jestem Bogiem, ja jestem Panem. Bóg nie jest po to, żeby spełniać moje oczekiwania. Bóg nie jest po to, żeby realizować moje wyobrażenia. Bóg jest po to, żeby mi siebie objawiać. A ja mogę też w jakiś sposób Go poznawać, odkrywać i w ten sposób, poznając i odkrywając Boga, przyjąć Go jako swojego Pana i Zbawiciela i iść za Nim, słuchając Jego słowa i starając się wypełniać Jego wolę każdego dnia. No tak to słowo dzisiaj do mnie mówi i tym się z wami dzielę. I dziękuję wam za to, że jesteście i życzę wam pięknego, wspaniałego dnia i na cały ten dzień wam z serca błogosławię i do zobaczenia jutro. Szczęść Boże.